Hej, cześć, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam cały nowy update w Pet Simulator X oraz zakupimy sobie najdroższego Game Passa w grze. Jednak zanim zaczniemy ten odcinek, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Okej, a więc pierwszą zmianą w nowym update'cie jest nowy Fantasy World. Do Fantasy Worlda przedostajemy się za pomocą tej armaty, która jest dostępna w ostatniej krainie zwanej Cave'em i po wejściu wygląda to tak. A więc kiedy już jesteśmy tutaj w Fantasy Worldzie, na początek otrzymujemy taką oto krainę. Mamy tutaj shop, mamy tutaj właśnie skrzynki i inne rzeczy z Fantasy Coinami, ponieważ goldy tutaj już nie są dostępne. Tutaj mamy, jak widzimy, wielki napis shop. Za tym shopem znajdują się jajka. Aktualnie mamy dostępnych tych jajek 6. Mamy Samurai Eggów, mamy Ancient Eggów oraz Enchanted Eggów. Tych tutaj jajek aktualnie nie ma dostępnych. Najlepsze jajko wypadają takie oto tutaj pety. No i muszę powiedzieć, że tutaj wypadł mi taki axolot, który ma 142 tysiące mocy. Otwórzmy sobie teraz jeszcze jedno tutaj jajko, no już bez boostów mamy Golden Panda i taka Golden Panda ma 130 tysięcy mocy, więc jest mega OP. Tutaj widzicie, ten Dominus mi się nawet już nie przyda. Mogę sobie założyć właśnie taką pandę i one są już lepsze od Rainbow Dominusów. Okej, a więc przejdźmy jeszcze do jednej z takich większych zmian, ponieważ tutaj mamy enchantowanie petów. No i jak działa to enchantowanie petów? Po wejściu do właśnie tego enchantu mamy tutaj nasze pety. Weźmy sobie tą pandę, którą teraz dropnąłem i za 10 tysięcy diamentów możemy ją zenchantować. Enchant wygląda tak. I jak widzimy, teraz otrzymałem właśnie tutaj u mojej pandy Chest Breaker 1. Możemy ten enchant też zmienić, aby mieć inny. I uwaga, wydropiło mi Strength 3. Teraz na przykład wydropiło mi według mnie coś lepszego. Tutaj mamy jeszcze jedną pandę. O, ona nie ma enchantu, więc weźmiemy sobie jeszcze do niej za 10 tysięcy diamentów i otrzymaliśmy Diamonds 5, więc jakoś teraz mam jakieś szczęście. Bardzo fajne tutaj enchanty. I właśnie na tym polega całe te enchantowanie petów. Tak wygląda ten enchanter i według mnie jest to bardzo fajna zmiana, co mega, mega pomoże tutaj petom, no bo zobaczmy, tutaj pety zbierają plus 100 więcej, plus 100% więcej diamentów. To jest mega mi się bardzo fajne trafiło. Strength 3, 50% więcej damage'a też bardzo fajne. Tutaj mi się dropnął jeszcze teamwork, więc naprawdę te enchanty czasem można fajne dropnąć i według mnie jak najbardziej zmiana na plus. Następnie mamy tutaj dwie dostępne krainy z aż 6. Pierwszą z nich jest Ancient Island, a następnie otrzymujemy Samurai Island. Ok, a więc po wejściu do Ancient Island otrzymujemy taką oto tutaj mapę. Tutaj mamy taką, jak widzimy, piramidę, na której znajduje się ogromna skrzynia, więc jeżeli chcecie expić i ogólnie całą noc gdzieś sobie expić, no to polecam tutaj Ancient Island, ponieważ tutaj mamy dużą skrzynię, której musimy zadać bilion obrażeń, aby ją całą zniszczyć. Tutaj mamy ruiny jakichś piramid i w ogóle, no i tak wygląda Ancient Island. Nie jest to jakaś duża ta wyspa, taka w sam raz i w sumie ona jest dla mnie tylko po to, aby sobie expić na tej dużej skrzynce. Okej, a więc następną wyspą jest to Samurai Island. Bardzo według mnie ładna wyspa, Jakoś dużo się tutaj nie dzieje, ale szczerze nie wiem, co tutaj można robić. Tutaj w sobie można tylko podziwiać, te domki są ładne. Nie ma tu żadnej dużej skrzynki do ekspienia, jedyne takie małe skrzyneczki rozrzucone. Takie domki na styl właśnie samurajski, takie drzewo tutaj ładne. Jest to taka bardzo ładna mapa, ale szczerze do ekspienia bardziej bym wolał Ancient, ponieważ tam jest ta duża skrzynia i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o ekspienie i krainy. Dobrze, a więc myślę, że możemy już przejść i kupić w końcu tego peta, także lecimy i uwaga, 15 pets equipped, 1400 robux, więc nie przedłużam i uwaga, kupujemy. Thank you so much, mamy to, więc słuchajcie, udało się i co my teraz możemy, co jeszcze raz to mogę kupić? Nie, dobra, wszystko jest, wszystko działa, więc co my teraz mamy? 15 petów, co jest? Zakładam wszystkie, ale to mega wygląda. Jak? Nie, to jest mega OP, szczerze, to się mega opłaca, ale no niestety jest mega drogie. Ale zobaczmy, nie wiem, rozwalmy teraz tą skrzynkę, tak wszystkimi naraz. No trochę idzie szybko, nie jest jakoś mega szybko, ale ja też tak naprawdę petów nie mam mega dobrych, ale mega, mega, mega fajne. Pójdźmy sobie może na to, sprawdźmy też, jak to rozwala tą skrzynkę, która ma 1 bilion. Okej, więc jest szybciej, jest o wiele szybciej, jest o wiele szybciej. No tak powiedzmy takie 10 na sekundę leci. Nie jest jakoś mega szybko, ale tak jak mówiłem, petów też wcale nie mam tutaj jakichś dobrych, ale szczerze, mega fajne, ale drogie. Ale wiecie, drogie coś, ale fajne. No jak mam ocenić ten Game Pass, to bym powiedział tak 8 na 10. Ja bym go dał tak trochę taniej, trochę mniej tych robuxów, bo jednak 1400 robux, no jest to dużo, więc tutaj tylko te 8 na 10, nawet 9 na 10, ale to tylko chodzi o cenę. Mega fajny Game Pass, no ale drogi. Okej, także to by było już na tyle. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Chciałbym was zaprosić jeszcze na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. I co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema, no i cześć.